Siema, widzę, dzisiaj gramy na no na Bagmc, na Sky Gen, więc widzowie, tutaj mam nadzieję, że wam się spodoba film. No i zostawcie suba i lajka i o. Widzowie? Dobra, mamy, widzowie, mamy. Czy to jest już cały set górnika i teraz idziemy na kolejny set, czy jak to, widzowie, działa? Nie, to jest... Nie, no widzowie, no... Serio? No bo dziwne mi to się wydaje, widzowie. Ej, no ale bez kitu. Epicka cegła, cegla. No to widzowie. Tu się, widzowie, robi trudno. Dobra, widzę. To jest dobra taktyka, patrzcie. I teraz patrzcie tutaj. O, nie tu. Sprzedawca jajek. Patrzcie, widzieliście, ile ja tego teraz mam? I patrzcie, ile mam ferment. No widzę, najlepsza taktyka.
Dobra, sorry, sorry widzę, ale miałem trochę awka. Ale do takiego szybkiego dosłownie, bo musiałem. No coś zrobić, nieważne, po prostu coś zrobi mi się. To tyle znowu? Nie gadajcie, widzę, że teraz zniknął nam genboost. Ten genboost, wiecie. Zniknął gen... Przez niego zniknął genboost. No. No, zniknął genboost. Aha. O, te miedziaki widzę coraz bardziej nie pomagają szczerze, bo w sensie pomagają, coraz bardziej wam nie pomagają, ale też nie aż tak, bo epickie złoto. Dobra. Ja widzę, ja muszę tak sobie sprawdzać po dwa razy, czasami jeden, bo ja czasami zapomnę, a to ja teraz mam. Aha, czyli czekajcie, widzę, to ja mam teraz robić tamten sety Irona, tak? Czyli jak ja mam to widzę rozumieć? A, tu jeszcze jest set kapturka. Ale to trzeba mieć rzeczy golem. A teraz ja mam ten! Dobra, okej, rozumiem, widzowie. Dobra, widzę, rozumiem już, o co chodzi. Dobra, widzę, lecimy z tym koksem.
Ej, widzowie, widzowie, co to było? Co to jest? No, ej, widzę przez przypadek. Przez przypadek w ogóle zauważyłem, co jest. O kur... Nie, ale to jest drogie. O kurde, ale to jest drogie. No, widzę, a da się zrobić to tak, że macie. To po co jest giga jajo? Może potem będzie taki... Ej, bez kitu widzę, chyba potem będzie potrzebne takie giga jajo, czy... Bo nie wiem. Dobra, widzę, teraz muszę mieć epicki netherrack chyba. Nie, epicki czerwony proszek potrzebuję teraz. Dobra, widzę, coraz bardziej to jest drogie już.
Dobra, widzowie, mam już taki set, a teraz epickie złoto chyba muszę uzbierać, co nie, widzowie? Oho, no i epickie złoto już jest problem. 4 razy 8 to jest, widzowie. Ile to jest 4 razy 8? 24, dobra. A 12, no to 24 plus 12 chyba. 36 to będzie. No dobra, ale nie wiem, bo dokładnie nie zobaczyłem tam, ile tego potrzeba mi. Więc no i tu już widzę, się robi totalnie trudno. Myślę, widzę, że damy radę do epickiego diamentu. Myślę, że nawet do epickiego emeraldu, myślę, że. Ogólnie spoko jest to, że nie trzeba tak jakby. Oho, to nie będzie przyjazny dla mnie koleżka. Dobra, ile mi zostało jeszcze? Nie mam tego. Już. Nie, tu jest epickie złoto. O Jezu, a ja to zmarnowałem w takim razie. Dobra, ale epickie złoto, no to chyba mi wystarczy, widzowie, jeszcze. Nie wiem, da się jakoś wymienić to na jajeczka? Czy no właśnie, no i się nie da. Ajajaj. Ty patrzcie, widzę, trzymam se i ten. Dobra, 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 dobra. I tu. Szybko, szybko, szybko. Nie wystarczy mi, widzowie, niestety.
Dobra, widzę, szybko ogarniemy sobie szybko jeszcze te. Nie, widzę, chyba zaczynam nie wierzyć już, że mi się uda te diaksowy zrobić. Widzę, naprawdę już zaczynam w to nie wierzyć. No, chyba mi nie widzę, nie będzie starczyć. Dobra, od razu widzę. Od razu 11 już epickich diamentów przynajmniej sobie zrobię. Dobra, widzę, od razu lecę i se tylko bronię uzbroję. Ulepszę w sensie. No nie, ale... Nie, no, ja chcę tylko tą broń. Za chwilę zobaczę, czy on ma jakieś itemy dobre. I przyjdę tam i go normalnie pociacham. Zresztą zrobię o tak to. W sensie żartowałem, nie pociacham. I sobie wy widzieliście, ile on mi HP zadał? Widzowie. Kurzyło mnie już to teraz. No ale jaki ja mam to teraz? Trudno, widzę, muszę mieć z tego, no to... No to nie, tylko diaksowy maksymalnie będę mógł mieć, widzę. Nie będę mógł mieć lepszego, myślałem. Myślałem, widzowie, że zrobimy sobie na tym odcinku lepszy. No nie. Myślałem, że to diaksowe sobie, widzowie, zrobimy.
Dobra, widzowie, mamy, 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 mamy. Mamy set diaksowy. Set jubilera mamy. <laughs> Dobra, widzę, tym akcentem sobie zakończymy ten odcinek. Zasubskrybujcie mój kanał i zlajkujcie. Now!